W dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego marca bieżącego roku w Szczawnie-Zdroju odbyło się pierwsze Dolnośląskie Forum Gospodarcze. Organizatorzy przygotowali dwadzieścia siedem paneli dyskusyjnych i dwanaście warsztatów, w których rozmawiano między innymi na temat transformacji energetycznej, transportu elektrycznego i wodorowego, promocji produktów regionalnych, instytucjonalnego wsparcia biznesu, optymalizacji podatkowych dla firm, przyszłości obszarów pogórniczych czy rozwijaniu startupów. Organizatorem wydarzenia był Instytut Piastów Śląskich i Fundacja Wspólnota Pokoleń we współpracy z Urzędem Miasta Szczawno-Zdrój oraz Uzdrowiskiem Szczawno-Zdrój.
Polityką, którą realizujemy od dwa tysiące piętnastego roku, jeśli chodzi o rozwój kraju, jest polityka zrównoważonego rozwoju. To znaczy, mówiąc w największym uproszczeniu, staramy się, aby regiony, które przez lata były zaniedbywane, miały dzisiaj możliwość nadrobienia tych zapóźnień. To bardzo dobrze widać na, na Dolnym Śląsku, gdzie to zróżnicowanie pomiędzy północą, bogatą północą województwa, a południem jest bardzo wyraźne. Subregion Wałbrzyski szczególnie tutaj wyraźnie widać ten brak inwestycji, zapóźnienia, które przez wiele lat narastały, ale w ciągu ostatnich ośmiu lat staramy się przyciągać jak najwięcej inwestycji, jak najwięcej środków publicznych po to, aby te zapóźnienia, aby te różnice niwelować.
Jakie są więc perspektywy dla Dolnego Śląska?
Ja wierzę, że niezwykle optymistyczne i w samych jasnych barwach widzę przyszłość naszego regionu. Już w tej chwili jesteśmy jednym z najszybciej rozwijających się regionów w skali nie tylko Polski, ale i Europy. A jestem przekonany, że w ramach tego rozwoju również będziemy likwidować te różnice i południe Dolnego Śląska będzie powoli, ale konsekwentnie goniło Wrocław i całą północ. Myślę, że dużą rolę w tym odegrają drogi szybkiego ruchu, takie jak S osiem, S pięć, rewitalizowane połączenia kolejowe oraz szereg takich inwestycji lokalnych typu żłobki, przedszkola, szkoły. Krótko mówiąc, wszystkie te inwestycje, które wpływają na standard życia mieszkańców, a w konsekwencji pomagają podjąć decyzję: nie wyjeżdżam do aglomeracji, zostaję w swojej gminie, tutaj mam swoją rodzinę, tutaj mam swój biznes, tutaj przyczyniam się też do rozwoju regionu.
Panie pośle, jakie są perspektywy rozwoju Dolnego Śląska?
Ja jestem optymistą i uważam, że Dolny Śląsk będzie rozwijał się bardzo dobrze, tak jak do tej pory, a nawet może i lepiej. To jest drugie województwo pod względem rozwoju i produktu krajowego brutto w Polsce. No oczywiście z Mazowszem, z Warszawą będzie problem, żeby rywalizować, ale trzeba rywalizować z najlepszymi, dlatego jesteśmy tutaj dzisiaj w Szczawnie-Zdroju, w perełce uzdrowiskowej Dolnego Śląska, żeby rozmawiać o tym, jak walczyć, konkurować z najlepszymi, bo subregion wałbrzyski, Dolny Śląsk zasługuje na to, żeby być wśród najlepiej rozwiniętych regionów w całej Europie.
No właśnie, w jaki sposób można zwiększyć konkurencyjność tego obszaru?
No przez, oczywiście, no może już będę powtarzał, powiem o innowacjach, ale przede wszystkim musimy mówić o nowoczesnym przemyśle, o nastawieniu się na przemysł, na nowe technologie, przygotować grunty, przygotować infrastrukturę dla inwestorów, ale nie tylko, nie tylko zagranicznych, bo zawsze mówimy o tych mitycznych zagranicznych inwestorach, ale ważne jest, żeby wspierać polski przemysł, żeby wspierać polskich przedsiębiorców, żeby to polscy przedsiębiorcy mieli okazję korzystać z najnowocześniejszych technologii, właśnie tych innowacyjnych technologii. Dzisiaj Polska jest w centrum Europy co najmniej, a może i w centrum świata przez te wydarzenia, które dzieją się za wschodnią granicą. Jesteśmy partnerem Stanów Zjednoczonych, jesteśmy partnerem Japonii. Niedawna wizyta premiera Japonii w Polsce. To są naprawdę bardzo ważne informacje i to jest, to jest element taki, że nawet Japończycy wskazali Polskę jako takiego beneficjenta nowych technologii, które powinny tutaj trafić, a my, Dolnoślązacy, musimy zadbać o to, żeby te technologie, nowe technologie, najnowsze technologie trafiły właśnie tutaj na Dolny Śląsk, do takich miejscowości jak Wałbrzych, Szczawno, Dzierżoniów, no i przede wszystkim, przede wszystkim też Ząbkowice, tak, bardzo bliskie mojemu sercu.
Czego potrzebują organizacje pozarządowe, aby dobrze funkcjonować?
Przede wszystkim ludzi, ludzi, którzy będą chcieli współpracować ze sobą, razem realizować pomysły, a więc także potrzeba dobrych, ciekawych pomysłów na rozwiązywanie problemów lokalnych, na bogacenie się ludzi, także na rozwiązywanie problemów tych, którym jest najtrudniej, najgorzej w społeczeństwie. No i oczywiście brakuje także, czy, czy potrzeba także środków na realizację celów.
W województwie dolnośląskim funkcjonuje aż jedenaście podmiotów lecznictwa uzdrowiskowego. No, one pełnią dwie główne podstawowe funkcje. Pierwsza to jest rehabilitacja i leczenie uzdrowiskowe wraz z profilaktyką, a druga to myślę, że taka około uzdrowiskowa, czyli sport, rekreacja i wypoczynek. Po okresie pandemii koronawirusa wszystkie podmioty uzdrowiskowe, można powiedzieć w tej chwili to z pełną odpowiedzialnością, wyszły obronną ręką, chyba z największego kryzysu, który wcześniej nigdy nie, nie miał miejsca w historii, w historii powojennego lecznictwa uzdrowiskowego.
Wałbrzyska Strefa Ekonomiczna i inwestycje w innowacje technologiczne. Jak to z waszej strony wygląda?
Jeżeli chodzi w ogóle o innowacje, to trzeba pamiętać, że już tak naprawdę od kilku lat mamy coraz więcej inwestorów, którzy wykorzystują najnowsze technologie, starają się rozwijać swoje centra B plus R, centra badawczo-rozwojowe, dzięki którym Tak naprawdę najnowocześniejsze produkty są produkowane w, na terenie strefy. No taki najświeższy przykład, gdzie mamy firmę bardzo innowacyjną, wykorzystującą najnowsze technologie z elektromobilności, no to jest projekt Mercedesa w Jaworze, największa inwestycja w Wałbrzyskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej w historii, ponad miliard złotych nakładów inwestycyjnych planowanych w najbliższych latach. Natomiast bardzo nas cieszy, że coraz więcej różnego rodzaju innowacyjnych projektów planują również firmy z sektora M Ś P i że coraz więcej decyzji o wsparciu wydawanych jest właśnie dla polskich przedsiębiorców, którzy może nie zawsze te ich nakłady inwestycyjne są tak wysokie jak w przypadku tych dużych zagranicznych koncernów, ale jednak ta skala, że tych przedsiębiorców mamy coraz więcej i i że te właśnie punkty za innowacje oni uzyskują podczas tych, tych postępowań, dzięki temu to wsparcie jest wyższe. Jest to, jest to jakby dla nas powód do dumy i, i to tylko świadczy o tym, że ustawa o wspieraniu nowych inwestycji, która została przyjęta w dwa tysiące osiemnastym roku, spełnia swój cel. Mamy też jakby podobny, podobny oddźwięk z innych stref, że również to zainteresowanie właśnie tutaj uzyskaniem wsparcia dla innowacyjnych różnego rodzaju inwestycji jest, jest coraz większe.